Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Assassin's Creed Valhalla, Mistrzowskie wyzwanie, Kryjówka w Anderitum. Tym razem będzie to próba wilka. Dodatkowe warunki to musimy trafiać we wrażliwe punkty przeciwników, zabójstwa trucizną i zlikwidować wszystkich strażników. Tutaj musimy uważać szczególnie właśnie na te zadanie z truciem. Musimy na tym najbardziej się skupić. Początkowo zaczynamy zawsze od wrażliwych punktów, uszkadzamy trochę wroga, żeby jak najszybciej stracił energię przez truciznę i zginął w ten sposób. Na tym polega właśnie tutaj patent tego poziomu. Ok? Nie strzelamy tylko w głowę. Ok, on musi zginąć od zatrucia. Za chwilę zginie. Teraz możemy już się zająć drugim. Ok? Nie w głowę tylko. Dobra, niech zginie od trucizny. Leży, ok. Początek mamy z głowy. Dobra, poczekajmy. Po nim. Świetnie. Dobra.
Jesus God, my blows!
Ale nie zginął w odpowiedni sposób. Dobra, jednego możemy sobie darować. Jeszcze to może wciąż się udać.
Hey, wait! With me!
Dobra, niech zginie. Dobra. Okej. Zabójstwo trucizną, świetnie. Lecimy dalej.
What? I'll kill you!
Nie w głowę. Wszędzie tylko nie w głowę. Okej.
Not much longer, corpse!
Okej, ten musi zginąć normalnie też.
Hey, what? Cut you down! I'll have to try that myself. That again? Really? I see what you did.
Okej, chorąży niech zginie. Okej.
You're dead!
To nic. Okej, dobra.
Made up. To hell! I'll stage your welcome.
No i udało się z ostatnim przeciwnikiem idealnie nabić na złoto. No i dobra, ja również sobie w tym momencie zakończę ten materiał. Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz, zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.